Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on jest mną zainteresowany? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziewiątka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Siódemka kielichów. Na spodzie talii rycerz kielichów. I to może być tło czytania. Sedno, dziewiątka mieczy. Człowiek czuje zwątpienie, ma wątpliwości, dręczą go pytania. Może czuć ciężar, może czuć niepokój. Człowiek znalazł się w skomplikowanym położeniu. To jest również rozpad związku, który nie ma perspektyw. Możesz również czuć taki brak bliskości. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. To jest brak spontaniczności, brak zasad. Możesz być spięta jak agrafka. To jest również pobłażliwość wobec siebie i innych. To jest również rozwiązłość seksualna. A przede wszystkim to jest nadużywanie przyjemności. Wynik, odpowiedź, rada, siódemka kielichów. Ja tutaj widzę mężczyzna, mężczyznę chemika, który może ci powiedzieć, że jesteś chodząca zasada. A ty jemu odpowiedz, żeby nie wprowadzał kwasu. Ja widzę, że ten mężczyzna do twojego życia wnosi same straty. Czujesz niepokój i lęk, więc wiadomo, że on nie jest dla ciebie. Poszukaj sobie pozytywnego i otwartego mężczyznę na ciebie. I tego ci życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.